A propos plaży, przy hotelu Nusa Dua Beach and Spa. Plaża może nie jest koloru białego, jak na Malediwach czy też na Zanzibarze, na niektórych plażach, ale z tego, co słyszałem z opinii, tutaj jest to najładniejsza plaża. Jak widzimy, piasek jest lekko żółtawy, woda mętno-błękitna, ale mamy przypływ. Przy odpływie woda ucieka kilka metrów w głąb. A plaża ogólnie jest ładna. Obsługa hotelowa w białych kitelkach zbiera liście. Z rana grabią glony, które zostały wyrzucone na brzeg. Ogólnie czyściutko i schludnie. Podczas odpływu miejscowi stoją z wędkami i łapią jakieś małe ryby. Teraz jest przypływ, więc tych ludzi nie ma. Na szczęście nie ma namolnych sprzedawców. Podziękujemy, odchodzą. Nie są nachalni, nie są namolni, jak to bywa często w innych częściach świata. Ogólnie plaża bardzo ładna.